Cześć, witam Was w następnym filmie na tym kanale. A dzisiaj bardzo krótki film, w którym opowiem o odchudzaniu chomika, czyli o czymś, z czym ma problem sporo właścicieli chomików, niestety. Więc jak ustalić, czy chomik ma nadwagę? To akurat jest dosyć ciężkie. Każdy chomik jest innej wielkości, każdy chomik ma inną wagę. Więc czy ja wiem, czy ważenie chomika coś powie? Aby ocenić, czy chomik ma nadwagę, możemy spojrzeć na jego boczki. Czy ma fałdy, czy raczej nie. Jak chomik będzie miał grube, tłuste fałdy, to trzeba przejść na odchudzanie. A to są zalecane etapy odchudzania, po kolei. Odkrywamy, że chomik ma nadwagę, więc jeszcze nie mamy zamówionej dobrej karmy. Czyli po prostu z dotychczasowej karmy wyjmujemy tłuste, tuczące składniki, na przykład mączniki czy słoneczniki. I inne przysmaki też ograniczamy do minimum, a raczej w sumie w ogóle wykluczamy z diety. Pamiętajmy, aby często wypuszczać chomiki na wybieg, żeby mogły pobiegać, nie tylko w kołowrotku. Możecie jakoś zachęcać je do biegania, na przykład dając mu kulę smakule, za którą będzie biegał, a z niej będą wypadały przysmaki. Oczywiście jakieś takie mało tłuczące. No i następnie kupujemy karmę dla grubasków, czyli na przykład Footer Paradise Balance. Taka karma jest odpowiednio zbilansowana, nie trzeba nic z niej wyciągać, no ogólnie żyć nie umierać. Mojemu chomikowi bardzo ona smakuje, polecamy. Pamiętajmy też, aby odmierzyć jej odpowiednią ilość, żeby nie przesadzić z nią, bo nawet karma Balance będzie tuczyła, jeżeli daje się nieograniczoną ilość. W następnych tygodniach możemy zobaczyć, że chomik będzie żwawszy, będzie więcej biegał, mniej spał i ogólnie będzie energiczny, no i zdrowszy. Ale karmy Balance nie przestajemy dawać dzień po tym, jak zobaczymy, że już nie ma boczków. Przy takiej karmie trzymamy się jeszcze tygodnie, może nawet i miesiące. Aby mieć pewność, że chomikowi się nie odbije i znowu nie będzie grubą, tłustą kulką. Gadam tak co w teorii, a w praktyce. Co zrobić, jak twój chomik nie biega w kołowrotku? Bo takie przypadki się zdarzają. No a przecież ruch jest strasznie ważny w odchudzaniu. Sprawdźcie, czy kołowrotek jest dobrej średnicy. Przypominam, minimum 20 cm średnicy dla karzełka i 28 cm dla syryja. Jednak niekiedy 20 cm dla hybrydy może być niewystarczające. Więc spróbujcie może z kołowrotkiem z większą średnicą. Tylko nigdy nie kupujcie dysków, bo one są niebezpieczne, nawet jakby chomik biegał w takim czymś, to nie, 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 nie. Możecie sprawdzić również inne materiały, z których jest wykonany kołowrotek.
Może chomikowi po prostu nie pasuje bieganie po plastiku i wolałby biegać po korku lub odwrotnie. Pamiętajmy, że otyłość u chomików nie jest urocza, ani zabawna, ani nic z tych rzeczy. Duża otyłość chomika może doprowadzić do cukrzycy i grubych chorób serca. Więc nieważne, czy to człowiek, czy pies, czy chomik, nadwaga jest po prostu niebezpieczna. I należy z nią walczyć tak samo jak z wychudzeniem. To był krótki film o odchudzaniu chomika. Dzięki za oglądanie. Możecie pisać w komentarzach, o ile mi ich znowu nie wyłączą, co mogłabym nagrać. No i to by było na tyle. Cześć, do zobaczenia, a raczej usłyszenia za tydzień.